Cześć, z tej strony Avi i zapraszam Was na taki odcinek bardzo pogadankowy, ponieważ mam do objaśnienia kilka spraw. Zacznijmy od może tematu produkcji, którą tworzę, czyli The Truth Hurts. Ona nie wyjdzie w zaplanowanym terminie, to znaczy koniec sierpnia, początek września, ponieważ yy, muszę spędzić nad robieniem jej bardzo dużo czasu przed ekranem, a narasta moja wada wzroku, więc po prostu nie chcę sobie robić krzywdy. W zamian za pierwszy epizod i trailer, bo zdecydowałam, że wstawię po prostu test drugi i wezmę się za to, o czym właśnie teraz chcę wam powiedzieć. To znaczy, że wezmę się za short film pod tytułem O krok przed Bogiem. Po prostu mm, wiem, że to będzie dla mnie lżejsze, e, jeśli chodzi o pracę przed ekranem, e, o, jeśli chodzi o pracę w grze też, e, jeśli chodzi o montaż, o e, kwestie wszystkie i w ogóle. E, więc no po prostu będzie to dla mnie lżejsze do e, stworzenia. Więc no e, to tyle chyba w temacie tej produkcji. Druga sprawa to e, serwer nagrywkowy, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. Potrzebuję Was tam, ale w bardzo dużej ilości i w aktywnej ilości. E, bo naprawdę chcę to nagrać do końca wakacji, ewentualnie troszeczkę e, początek roku szkolnego wejdzie, ale to naprawdę bardzo bym chciała to w takim terminie nagrać i wydać przede wszystkim. E, I to jest chyba tyle, link będzie w opisie jak zawsze. Jeszcze szybkie podziękowanka, szczególnie dla Misza i Saki, bo ciągle ze mną są i mnie wspierają. E, naprawdę dziewczyny, jesteście wspaniałe, że jeszcze ze mną wytrzymujecie. <laughs> Drugie podziękowania są dla dubbingowców, ponieważ oni nawet jak ich poproszę o jakieś poprawki czy coś, to nagrywają to, są mega cierpliwi i no, uwielbiam was. <laughs> Jeszcze szczególne podziękowania dla Wałka, ponieważ e, ona rysuje mi wszystko e, i jeszcze znajduje na to czas i energię, żeby to rysować. Pomimo tego, że ma ode mnie dość dużo zleceń, nie oszukujmy się, no więc po prostu zwyczajnie dziękuję. A więc to tyle, moi drodzy. Dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia na jakichś premierach albo na serwerze, na nagrywkach. Miłego dnia bądź nocy, w zależności kiedy to oglądacie i pa pa!